Cześć i witajcie. Dzisiaj sobie potestujemy dość fajną rzecz. To jest taka wkładka do drzwi firmy WELOCK. Jest to wkładka działająca na odcisk palca, na kartę R F I D lub po, przez łączność po Bluetoothie. Także technologia już w miarę dwudziestego pierwszego wieku. Co mamy w pudełku? W pudełku wiadomo, sama wkładka już prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Doprasowana, fajne te chromy, fajne te ozdobne, ta listwa ozdobna, chromowana czy tam niklowana. Odcisk palca, jeden włącznik i jakiś taki mały wyświetlacz. Z drugiej strony, no typowa taka, wiecie, gałka do otwierania drzwi. Tutaj akurat nie ma żadnej filozofii. Dodatkowo mamy imbusik, trzy karty R F I D do zaprogramowania, jakieś tam niezbędne akcesoria, jakieś tam nawet dwa o-ringi widziałem, także postarali się. Z ważnych rzeczy jest jeszcze instrukcja obsługi. Jak zazwyczaj z tą instrukcją, no sami wiecie jak jest, to tutaj akurat uważam, że warto ją albo przeczytać, albo nawet zachować, bo jest tutaj opisane dokładnie, jak się ustala administratora. Administratorów możemy mieć trzech. Ile możemy mieć odcisków palca? dziewięćdziesiąt dziewięć. Które możemy dodać, które możemy skasować, jak dodać karty, a ja nawet jak zrobić łączność po Bluetoothie. Także no akurat tutaj bym tą instrukcję tak bardziej poszanował niż zazwyczaj, tak wam powiem szczerze. Z boku tej części elektronicznej mamy miejsce na imbusik, tam jest po prostu śrubka wkręcona. Wykręcamy tą śrubkę, wyciągamy tą chromowaną albo niklowaną, nie wiem, listwę ozdobną, tak to nazwijmy. Mamy dostęp do baterii, do funkcji resetu i uwaga, tutaj do funkcji, jeśli by nam się baterie rozładowały, to po prostu podłączamy, tylko nie ładujemy, tylko podłączamy i możemy awaryjnie otworzyć drzwi. Także tutaj to jest wszystko schowane. Tutaj jeszcze jedna kwestia, że z boku też, jak wyciągniemy tą listwę chromowaną, mamy jeszcze jedną śrubkę, dzięki której możemy regulować odległość części elektronicznej od zamka, czyli tak uproszczenie mówiąc, jakie mamy grube drzwi, tyle możemy to wysunąć. Tam jest regulacja od zera do dwudziestu milimetrów, także podejrzewam, że raczej pod każde drzwi to podejdzie. Sam zamek pracuje w oparciu o trzy baterie trzy A A. Mają one starczyć na około od dziesięciu do dwunastu miesięcy. Pokażę Wam teraz, jak wejść do menu serwisowego. Trzymamy przycisk pięć sekund. Przy pierwszym uruchomieniu musimy sobie dodać admina, czy tam administratora. No wiadomo, ja dodałem po prostu sobie swój kciuk i dzięki temu administratorowi możemy zatwierdzać też innych użytkowników. Adminów możemy mieć trzech, tak jak wspomniałem wcześniej, to jest akurat bardzo ważne, bo z tego, co wyczytałem i z tego, co zrozumiałem, tylko odciskiem palca trzech adminów możemy zatwierdzać kartę, zatwierdzać Bluetootha. Bez tego po prostu nic nie zrobimy. Pokażę Wam teraz, jak to działa. Mam dodany tylko kciuk, palec wskazujący, widzicie, nie ma. Kolejny palec, nie ma. Cały czas jest, że błąd. A przy kciuku, dobra, ja tu za pierwszym razem źle kliknąłem. O, widzicie? Dopiero ta wkładka działa i dopiero po około, nie wiem, pięciu sekundach, dziesięciu Że tak powiem, zamek puszcza i możemy ją sobie spokojnie obracać. Tutaj Wam jeszcze pokażę, jak prosty jest proces dodawania karty. Wchodzimy w odpowiednią zakładkę w menu. Wiadomo, musimy się, że tak powiem, podpisać palcem. Przykładamy nowy użytkownik, karta pierwsza. I gotowe. Także naprawdę, no, banał. Kolejna karta i gotowe. Kolejna karta i gotowe. Także chwila strachu i po robocie. Dobra, skoro właściwości, dodawanie adminów, dodawanie funkcji, kart, palców i wszystkiego innego mamy mniej więcej omówione, czas na montaż. Tak wyglądają te drzwi. No, proste, starsze drzwi. Na razie takie muszą być, więc nie będziemy wymieniać, więc muszą takie na razie być. Tu był zamek, tak jak widzicie, gerdy. W ogóle za chwilę to jeszcze odświeżę sobie, bo to jest takie pomalowane, widzicie, sto razy malowane, no ale mniejsza o to. W sumie nawet dość spoko drzwi, takie drewniane, starszej daty, ale nie ma tragedii. Postaramy się to zamontować, postaramy się. Raczej nie powinno być wielkiej filozofii, bo tutaj też jest właśnie taka cylindryczna, typowo europejska wkładka, nawet gerdy. Postaramy się tu to zamontować, zobaczymy, czy szerokość będzie odpowiednia, czy trzeba będzie regulować, czy nie. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie, wszystko będzie dobrze. Dobra, teraz chyba najtrudniejsza operacja, jeśli to można powiedzieć operacją. Musimy wziąć i dopasować, właściwie to powinno być tak. Więc tak jak widzicie, no, najważniejsze, żeby to wycięcie było tutaj z tym. Oczywista sprawa. Więc już musimy to troszkę to wydłużyć. Na szczęście wszystkie potrzebne akcesoria już są. Czy akcesoria? Wszystkie potrzebne narzędzia już są. Zresztą takiego imbusa to też bez obaw każdy, każdy w domu znajdzie. To wysuwamy. To luzujemy. A jeszcze troszkę. O, jeszcze kawałeczek. O. Zobaczymy sobie, ile potrzeba dokładnie. A, mniej więcej tyle. Ja sobie wysunę troszkę więcej. Z ewentualnym luzem. Dobra. I teraz ta część. Tutaj jest podobnie. Imbusik, ops. Tylko że tutaj musimy musimy to przesunąć aż mniej więcej tyle. Zobaczmy, czy to się tak da, czy będzie za mało. Będzie ok. Dobra. Jak będzie ok, <laughs> jeszcze raz to odkręcamy. Czyli po prostu nie, bo o, o to chodziło, czy musimy używać tej przeduszki, czy nie musimy używać. No bo to jest jeszcze taka przeduszka, która już naprawdę no zwiększa nam to dość tak, no powiedziałbym, solidnie. Dobra, montaż zamka. Montaż zamka jest tak naprawdę banalny. Wkładamy zamek od tej strony, od strony zewnętrznej.
O, ja mam świeżo malowane, więc staram się delikatnie. Teraz zakręcamy tutaj tą śrubę. Osłonka. Jeśli ma być cztery, to z drugiej strony jest jeszcze prościej. Bierzemy, to właściwie mamy takie jedno, no nie jesteśmy w stanie tego inaczej włożyć, że tak powiem. To jest takie wyfrezowanie od dołu i tutaj jest taki bolec, więc mogę wam powiedzieć, że to będzie tak. E, tak, dokładnie. O, wkładamy, regulujemy sobie tutaj tak samo. No i dobra, mamy te nasze drzwi. Zamknijmy sobie. No i teraz wiadomo, otwarte. Unlock. O. Zamknięte. I teraz już tego nie otworzymy. Drzwi są zamknięte, jak widzicie. Nie otwierają się. Teraz przykładamy kartę. A musimy nacisnąć. Przyłożyć kartę. Otwarte. Po dziesięciu sekundach chyba jeszcze możemy zamknąć. O, teraz już puściło. Jeszcze raz, jak chcemy zamknąć, przycisk, karta, zamykamy. Teraz jest zamknięte. To się możemy otwierać, zamykać drzwi. I po chwili o, można obracać, czyli jest zamknięte drzwi. Teraz ich nie otworzymy. Dobra, no to zakładamy, że wchodzimy do domu. E, czekajcie, nie. Dobra, najpierw sobie musimy ten dom zamknąć. Włączamy, tam się świeci. Przykładamy. O, zamykamy dom, czekamy. Dobra, jest. Kilka tematów takich moich przemyśleń. Dodałem sobie, e, wiadomo, adminem jest ten mój kciuk. Jeden z trzech adminów, ale dodałem sobie też jako zwykły użytkownik ten palec po prostu. Wiecie, jakbym się po prostu przeciął czy coś takiego, albo bym miał brudny kciuk, no to zawsze, jeszcze zawsze palcem otworzę. Jeszcze sobie dodam z drugiej ręki, ręki palec, no wiadomo, jakbym miał brudną rękę, czy, czy by się coś stało, nie daj Boże, no to żebym mógł łatwiej otwierać. No, widzicie? I elegancko. Także to jest fajnie. Używałem sobie też aplikacji i muszę wam powiedzieć, świetna sprawa. Skanujemy tutaj ten kod Q R i żeby to powiązać, musimy wykonać, wykorzystać numer I D, który jest w środku zamka. Także musimy go rozebrać albo wyciągnąć z opakowania, bo na opakowaniu też jest i wtedy to dopiero powiązać. Oczywiście powiązujemy też przy pomocy admina. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Teraz jest... Yy... A, teraz możemy ob-, odblokowywać, otwierać, zamykać.
A teraz musimy poczekać chwilkę. O, a teraz jest zamknięty. To jest fajna sprawa, że możemy sobie zobaczyć historię, kto otwierał. I D jeden to jestem ja, I D cztery to jest <laughs> mój palec wskazujący, I D dwa nawet mam zrobione, także dość to fajnie wygląda. Synchronizacja, zarządzanie autoryzacją, także naprawdę jest tutaj dużo, dużo ciekawych, ciekawych rzeczy. Jeśli miałbym szczerze to co do podsumować, no powiem Wam, niesamowity bajer. Wi-Fi mi się podoba, łączność kartami mi się strasznie podoba. E, troszkę brakuje mi jakiejś takiej kart-, karty admina, na zasadzie, że admin też mógłby być nie na odcisk palca, tylko na, na kartę, bo niekiedy po prostu jak mamy brudno ten, brudny ten palec, czy podłożymy pod złym kątem, no to jest problem. Chociaż wystarczy to sobie zapamiętać po prostu, w którym miejscu, jak ten kciuk przykładamy, czy tak, czy tak, czy tak, czy tak. Zresztą nie musi być kciuk, może być każdy inny palec. Ja sobie dodałem do autoryzacji też ten palec i jeszcze dodam sobie z lewej ręki, tak jak mówiłem. A jeśli by ktoś, jakiś złodziej przyszedł, nie daj Boże, chciał otworzyć i chciał się po prostu ściągnąć apkę, no to tak jak mówiłem, nie da rady tego połączyć, bo raz potrzebujemy zgodę admina, tam się zatwierdza, no i druga rzecz, potrzebujemy ten numer I D, który jest w środku lub na opakowaniu, ale wiadomo, opakowanie nie będziemy zostawiać tutaj na, na zewnątrz. Widzicie? Łatwiej mi, łatwiej mi idzie palcem wskazującym niż tym, bo troszkę porysowane przy remoncie, wiecie jak jest. Fajna sprawa, że jak macie dzieci czy coś takiego, to wystarczy taka zwykła karta, ona się jakoś nazywa R F I D czy coś takiego, wtedy sobie dziecko przychodzi, albo na przykład teściowa, otwiera, przekręca sobie i mamy. No cóż, mi się generalnie podoba, możecie się śmiać, że generalnie stare, stare drzwi, no bo stare drzwi, ale za rok będą nowe, ale przy, przynajmniej zamek już nowoczesny, no i jak to pomalowałem, to już nie wygląda tak spartańsko. Także ja jestem generalnie jak najbardziej na tak. Jeśli ktoś by chciał zakupić taki zamek, to link będzie w opisie. Ja generalnie no sam montaż banał, no tak jak widzieliście, kto wymieniał kiedyś, kto wymieniał kiedyś zamek w drzwiach, no to wie, że to jest po prostu jedna śruba i po robocie. Fajnie to wygląda. Jakby ktoś chciał. Ja szczerze polecam. No, także tego.